Szanowni Państwo, spotykamy się w dniu dzisiejszym, żeby porozmawiać sobie o rozprawie. Ale nie byle jakiej rozprawie, tylko o rozprawie, która za przedmiot będzie miała rozstrzygnięcie co do ważności czy też nieważności Państwa umowy kredytowej, kredytu, tak zwanego kredytu frankowego. Szanowni Państwo, jeżeli spotykamy się tutaj, żeby rozmawiać o rozprawie i są Państwo tym tematem zainteresowani, to znaczy, że jesteście już na dosyć zaawansowanym etapie prowadzenia tej sprawy. To oznacza, że złożony już został pozew, to znaczy, że bank już odpowiedział na ten pozew, być może pojawiły się jakieś inne pisma procesowe w sprawie. No i jesteśmy na etapie, gdzie należy się w końcu spotkać i przedstawić swoje stanowiska, przeprowadzić postępowanie dowodowe. Państwo zawsze o tej rozprawie, o tym terminie wiedzą. Sąd Państwa zawiadamia o tym terminie pisemnie i osobiście doręcza, osobiście przez pocztę oczywiście, ale doręcza Państwu pismo, które zawiera zarówno godzinę rozprawy, które zawiera salę, w której ta rozprawa się będzie odbywała, a także oczywiście datę, adres sądu i tym podobne informacje, pouczenia także o Państwa prawach i obowiązkach. W związku z tym Państwo wiedzą dokładnie, gdzie, kiedy ta rozprawa się znajduje. Jeżeli Państwo zaufali profesjonalnemu pełnomocnikowi, kancelarii adwokackiej, kancelarii radcowskiej, to będą Państwo do tej rozprawy przygotowani przez tą kancelarię. I po pierwsze, nie mają Państwo się czego w zasadzie obawiać. Idą Państwo do sądu po sprawiedliwość, mają Państwo rację i mają Państwo u boku profesjonalistę, który będzie czuwał nad tym, żeby krzywda Państwu się tam nie stała. W związku z tym w ramach naszej kancelarii my praktykujemy takie działanie, że spotykamy się z klientem każdorazowo przed takim terminem rozprawy, rozmawiamy o tej rozprawie, przygotowujemy klienta do tej rozprawy, mówimy o tematach, które mogą się pojawić, o co może zapytać sąd stronę, jakie mogą paść pytania ze strony pełnomocnika banku. Oczywiście nie jesteśmy w stanie powiedzieć i nie możemy Państwu powiedzieć, jak Państwo mają odpowiadać, ale przynajmniej będą Państwo wiedzieli, jakie tematy będą poruszane na sali rozpraw. Przychodzi do pierwszego terminu rozprawy. Co to oznacza? Oznacza to, że musi się stawić na nią pełnomocnik, a strona, jeżeli została wezwana do osobistego stawiennictwa. Ta okoliczność jest wskazana wprost w zawiadomieniu o terminie rozprawy, więc co do tego nie ma żadnej wątpliwości. Jeżeli jest wskazane, że strona jest wezwana do osobistego stawiennictwa, strona musi się stawić na taką rozprawę, żeby była wysłuchana przed sądem.
Na pierwszym terminie strona może być przesłuchana już w pełni, to znaczy jest to pełen dowód przesłuchania strony, ale może być także przesłuchana informacyjnie. Co to oznacza? Przesłuchanie informacyjne odbywa się tylko poprzez sąd, to znaczy, że sąd zadaje pytania tylko stronie. Pełnomocnicy co do zasady, pełnomocnicy czy to jednej, czy drugiej strony, nie mogą zadawać pytań podczas informacyjnego przesłuchania strony. Jeżeli dochodzi do takiego przesłuchania, to na koniec postępowania, już po przeprowadzeniu całego postępowania dowodowego, przesłuchaniu świadków, takie postępowanie będzie musiało zostać powtórzone. Z tego względu, że konieczne jest, aby pytania mogli zadać także pełnomocnicy stron. Coraz częściej zauważamy, że sądy przeprowadzają dowód z przesłuchania stron już na pierwszym terminie rozprawy. Oznacza to, że w pierwszej kolejności pytania zadaje sąd, następnie pytania zadaje pełnomocnik, w tym przypadku kredytobiorcy, bo mówimy o przesłuchaniu kredytobiorcy, a następnie na sam koniec pozostaje pełnomocnik banku. Pytania, jakie mogą pojawić się na sprawie ze strony czy to sądu, czy pełnomocnika jednej czy drugiej strony, to są pytania dotyczące kwestii samego zawarcia umowy, ale nie tylko. Mogą pojawić się także pytania dotyczące państwa osoby, czyli państwa wiedzy na tematy walutowe, kursowe, na tematy związane z umowami, czy w jaki sposób Państwo rozumieją umowy, w jaki sposób Państwo rozumieli tą konkretną umowę, czy zadawali Państwo jakieś pytania pełnomocnikowi banku, który podpisał z Państwem umowę, czy negocjowali Państwo warunki tej umowy, czy w ogóle była możliwość negocjowania takich warunków i wiele, wiele innych pytań, które my jako kancelaria, przygotowując klienta, wskazujemy, które to pytania mogą się pojawić. Państwo wiedzą, jakie pytania się pojawiają zazwyczaj na sprawie i mogą sobie Państwo przypomnieć, jak to było w Państwa przypadku. Podsumowując, Szanowni Państwo, proszę się nie obawiać sądu. Jeżeli Państwo zaufali profesjonalnemu pełnomocnikowi, w szczególności jeżeli Państwo zaufali naszej kancelarii, jestem przekonany, że Państwa sprawa będzie przeprowadzona w sposób prawidłowy i osiągną Państwo sukces. W związku z tym życzę Państwu powodzenia i do widzenia.